Hej, e, dzisiaj witam Was w moim kolejnym filmiku i myślę, że on Wam się spodoba, ponieważ to będzie taka jakby pogadanka z... Mm, co to było? No i teraz też normalnie tak. Dobra, nieważne. E, to coś takiego dużego strasznego. E, dobra, nieważne. I e, dzisiaj będzie taka pogadanka z wami, czyli jakby najzwyklejszy film. E, chciałabym wam powiedzieć, że na razie nic nowego się nie dzieje. E, chciałam was zapytać, e, jak tam, jak, gdzie teraz jesteście na wakacjach, czy gdzie, jakie, jakie mieliście wakacje, gdzie byliście, gdzie jesteście, czy jak, jak tam, piszcie na dole w komentarzach. Tam, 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 tam. E, no i właśnie e, chciałam, żebyście e, napisali, ja może się tam, nie wiem, e, no i ja myślę, że też wam mogę tam napisać na dole, tam, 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 e, w ogóle, a więc e, no, piszcie po prostu, bo robię teraz taki mm, konkurs, to będzie w moim mieście, e, po prostu e, ten po prostu ktoś albo wygra, albo, dos- albo zrobi sobie ze mną zdjęcie, czy coś takiego, co tylko będzie chciał, ale raczej w nie, tylko będzie zrobił sobie ze mną zdjęcie, albo da sobie ze mną podpisać i dla na przykład Klaudii od e, dla, dla Klaudii e, Olciiakowa ze spółką. No i na przykład tam podpisy z mojej, z mojej, spół, mojej spółki, tak bym to była taka karteczki, tak wiecie. E, po, musielibyśmy mieć wtedy bardzo dużo pracy z moją spółką i no i myślę, że udałoby się. I jeszcze jakby coś to takie spotkanie, gdybyście chcieli, możecie pisać, e, w których dniach jeszcze wakacje, zobaczę, które najlepiej i powiem wam w następnym filmiku. E, tak, powiem, w którym miejscu, gdzie dokładnie, czy jakoś tak. Tam bym była tylko jakby coś to już z jedną osobą z spółki, bo inną by się nie dało na pewno wyciągnąć. Ale nie wiadomo. E, ale na pewno nie. Nie, nie myślę, że nie ma różnych. Tam może być wy, wyjść z domu. Jedna osoba tylko. I może byście ją poznali. Zrobiłam na pewno króciutki filmik, fajny i a, no i właśnie tak. Um, lajkujcie na pewno, będziecie wtedy lajkować ten I myślę, że dużo osób będzie na, na tym spotkaniu. E, jak widzicie, ja jestem jeszcze z kanału Aleksandra Czajka i Ola Czajka. Myślę, że na tym kanale poprawię się i będę e, Będzie więcej osób mnie y, subskrybowała, a więc no myślę właśnie, że tak. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że może to spotkanie będzie gdzieś, o, no nie wiem, na pewno gdzieś już teraz w sierpniu za niedługo, no nie? Nie we wrześniu, jakoś, jakoś tak jeszcze nawet w tych wakacjach musicie mi tam pisać, jakie dni by wam tam odpowiadał, no i czy chcecie oczywiście, bo ja nie wiem, czy chcecie, czy nie chcecie, a więc no, dokładnie. I ja chciałam jeszcze się was zapytać, czy można, czy możemy, czy mogłoby być tak jeszcze po moich urodzinach albo przed moimi urodzinami, tak? Ale raczej przed to już no nie za bardzo. Tylko błagam, piszcie w komentarzu, błagam, każdy kto to obejrzy, proszę piszcie, gdzie jesteście teraz na wakacjach, gdzie byliście, czy nigdzie nie byliście, no i czy chcielibyście takie spotkanie ze mną właśnie. A więc dobra, to chyba tyle, to był taki właśnie vlog jakby informacyjny, taka jakby pogadanka z wami. A więc ja was jeszcze poinformuję gdzieś o takim spotkaniu. To pa, do zobaczenia w kolejnym filmiku i pozdrawiam Dawida Kwiatkowskiego, który właśnie tutaj były jego piosenki w tle, w tle tam tutaj gdzieś tutaj, tutaj w tle w ogóle wszędzie. No i e, myślę, że się film podobał, a więc pa pa, do zobaczenia w kolejnym, lajkujcie oczywiście, komentujcie tam na dole i subskrybujcie mój kanał i jeszcze oglądajcie moje filmiki. Pa!